Dzień dobry, dzień dobry YouTube. Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie o rozgrzewce, jak powinna wyglądać, dlaczego, dlaczego jest to bardzo trudny element, dlaczego wiele osób sobie z nią nie radzi, dlaczego też wiele osób robi błędy. I zacznijmy od tego, że tak naprawdę rozgrzewka jest bardzo ważna, nie ma co tu ukrywać, że bez niej tak naprawdę ciężko o dobry trening, jednak każdy potrzebuje z nas zupełnie innej rozgrzewki. Tak naprawdę wszystko zależy od naszego stopnia zaawansowania, czy jesteśmy początkujący, średnio zaawansowani, czy zaawansowani, jakie mamy problemy strukturalne związane z naszym ciałem, czy mamy jakieś wady postawy, dysbalanse mięśniowe, słabe i mocne strony oraz tego, jaki dany sport wykonujemy, czy trenujemy rekreacyjnie, czy bardziej pod kątem jakichś dyscyplin sportowych, nawet rekreacyjnie, czy po prostu robimy to dla siebie, tylko po prostu idąc na trening robimy to zupełnie w taki sposób, żeby się tylko poruszyć. Dzisiaj Wam powiem o takim bardziej, że powiedzmy, profesjonalnym podejściu do rozgrzewki, czyli według tak zwanego protokołu RAMP. Protokół RAMP polega na tym, że mamy tutaj jakby cztery etapy rozgrzewki, które podzielone są na segmenty. Zaczynamy sobie od literki R, czyli Rise. Chodzi o to, że podnosimy naszą temperaturę ciała, czyli to jest to, co większość z nas wykonuje, czyli chodzi po prostu o bieżnię, orbitrek, skakankę, każdy, każdy ruch, który będzie nam nieco podnosił temperaturę ciała, która będzie wpływać na rozgrzanie naszych stawów, ścięgien, mięśni, po, po prostu przygotowanie naszego całego aparatu ruchu do dalszego wysiłku. Chodzi o napływ tutaj krwi do mięśni i tak dalej, więc tak naprawdę Rise to jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy wykonywać. Druga literka, czyli A, mamy Activate, czyli chodzi o aktywację kluczowych grup mięśniowych, które chcemy zaangażować w danym boju. I teraz, dlaczego to jest tak bardzo ważne, czemu dużo osób tego nie robi? Chodzi o to, jeśli mamy jakiś dysbalans mięśniowy, czyli na przykład nieaktywny pośladek, albo dalej nieaktywną klatkę piersiową, nieaktywny grzbietu, albo po prostu mamy jakąś wadę postawy, protrakcję barku, właśnie plecy okrągłe, plecy wklęsłe. I niektóre mięśnie mamy bardziej przykurczone, niektóre po prostu bardziej rozciągnięte, to chodzi nam o to, żeby aktywować to, co chcemy, bo jeśli na przykład będziemy robić przysiad Zależy nam na pośladku i on nie będzie aktywny, no to niestety, co jest bardzo ważne, no nie będziemy tego pośladka aktywować, albo będzie on angażowany w mniejszym stopniu niż choćby mięśnie czworogłowe czy prostowniki grzbietu. Dlatego na przykład ważne, żeby zrobić sobie na przykład muszle bokiem, yy, wznosy bioder w leżeniu, yy, wszystkie takie ćwiczenia, które są związane z aktywacją pośladka przed yy, po prostu ćwiczeniem pośladka, ogólnie przed treningiem dołu, więc aktywacja to jest bardzo ważna część, szczególnie u, u tych osób, które mają problem właśnie z czuciem mięśniowym niektórych mięśni. Kolejna kwestia, czyli mamy literkę M, czyli Mobilise, mobilizacja, czyli rozciąganie właśnie w drugą stronę tych partii, które mamy przykurczone i mamy rozciągnięte, i to też może powodować, że ma, będziemy mieli niepełny zakres ruchu, co będzie zmniejszać nieco potencjał naszych mięśni, będziemy mieli mniejsze przyrosty, bo pamiętajcie, im większy zakres ruchu, tym to będzie zdrowsze dla naszych stawów, mięśni, ścięgien, a z drugiej strony będziemy więcej rekrutować jednostek motorycznych do, do pracy, co będzie po prostu dawać tam lepsze profity, a z drugiej strony trzeba ogólnie pamiętać, że cała rozgrzewka, nie tylko, nie tylko jakby ta część, będzie powodować, że nasz trening będzie po prostu zdrowszy, będzie mniej kontuzjogenny, będzie, będzie nas mniej bolało, nie będzie bólu, bólów, często mamy bólu, choćby takie najbardziej popularne, kolan podczas przysiadów, pleców podczas martwego ciągu, barków podczas wyciskania. Większość tych bólów bierze się niestety właśnie z nieprawidłowej rozgrzewki, braku aktywacji czy rozciągnięcia określonych grup mięśniowych. I przechodząc już właśnie dalej, co rozciągamy? No właśnie, jeśli mamy na przykład przykurczony mięsień piersiowy większy, no to go po prostu rozciągamy. Jeśli mamy przykurczony właśnie mięsień prosty uda, ogólnie właśnie czworogłowy, no to rozciągamy. Chodzi o otwarcie bioder na przykład. Chodzi tutaj o całe takie ruchy, które będą powodować otwarcie naszych właśnie płaszczyzn. Chodzi też czasami tutaj o S M R, czyli używanie rolki, piłeczki po to, żeby rozluźnić przykurczone grupy mięśniowe. Tylko pamiętajcie, że rolowanie nie jest jakby wieczną i najlepszą metodą do rozciągania, jest tylko metodą do tego, żeby rozluźnić nieco tkankę tą zbitą, rozluźnić nieco te punkty spustowe, choć tak naprawdę z tymi punktami spustowymi jest nieco skomplikowana sprawa i tak naprawdę do końca nie wiadomo, czy rolowanie będzie oddziaływać na, na powięź, więc dużo zależy od tego, jak bardzo mamy spięte te mięśnie, jak Mocno po prostu, po prostu mamy ten problem nasz, ale bardzo ważne, żeby choćby tutaj przy treningu pleców, a i czy treningu nóg, czy nawet treningu barku zrobić zwykły zwis. Dlaczego? No bo ten zwis będzie choćby tutaj dekompresował nasz kręgosłup, będzie rozciągał nasze najszersze grzbietu, będzie powodował, że zwiększy się przestrzeń choćby tutaj podbarkowa. Co dalej będzie wpływać na jakość naszego ruchu podczas y, treningu. Co jeszcze rozciągamy? Tak naprawdę y, można zrobić to też w ten sposób, że y, zaczynamy w ogóle, y, nie musimy tego robić po kolei. Czyli jeśli mamy na przykład tutaj więcej mięśni przykurczonych, to lepiej zacząć nasze rozciąganie oczywiście od, od podkręcenia temperatury, od mobilizacji, potem od aktywacji, bo czasami jeśli um, przesadzimy z aktywacją, to um, ciężko będzie nam jakby polepszyć zakres ruchu, więc jeśli ktoś naprawdę jest pospinany, um, to lepiej poświęcić właśnie nieco więcej czasu na te rozciąganie. Czy rozciąganie statyczne będzie szkodliwe? W dłuższej perspektywie tak, czyli nie robimy jakby tutaj bardzo długiego trzymania statycznego w określonych pozycjach, więc raczej tutaj dynamicznie, na przykład grupę kulszową goleniową rozciągamy, nie poprzez trzymanie choćby pozycji w rozkroku i trzymanie takie izometryczne, tylko raczej tutaj na przykład trzymamy sobie. Oczywiście to są pozycje, ale tutaj aktywnie pracujemy na zgięciu kolanowym, tak żeby poczuć te aktywne rozciągnięcie. Tak samo tutaj wymachy nóg, przód, przód, tył. Tak naprawdę tu też mamy hybrydę. Też pamiętajcie o tym, że ruch jest złożony, czyli jednocześnie będziemy mieli rozciąganie, ale też aktywację niektórych mięśni, na którym nam powinno zależeć. Lecz pamiętajcie, że przy ruchach złożonych to już jest troszeczkę wyższa szkoła jazdy, czyli na przykład robiąc choćby tutaj jaskółkę, czyli taki po prostu martwy dziób, że tak powiem, jednonóż, umiejętność oczywiście aktywacji choćby tutaj pośladkowego średniego oraz rozciąganie w, drugi, w drugiej nodze tutaj mięśni dwugłowych nie, nie jest prawą prostą, więc to już raczej dla osób średnio zaawansowanych, ale takie kompleksowe ruchy jak najbardziej. Tak, dlatego też dużo osób robi po prostu rozgrzewkę, robiąc no, te serie rozgrzewkowe na samej właśnie sztandze, umiejętność generowania napięcia podczas e, wyciskania na sztandze czy siadu jest elementem dosyć trudnym. Tego też nie chcę tłumaczyć, no bo osoby już zaawansowane wiedzą, jak to robić, nie potrzebują tego instrukcji i też często nie potrzebują już aż takiej właśnie rozgrzewki. Dobra, przechodzimy do ostatniej litery, czyli P, czyli Potentiate. Chodzi tutaj o aktywację motoneuronów, aktywację naszego ośrodkowego układu nerwowego do wysiłku, czyli tak naprawdę wykonujemy tutaj bardzo szybkie ruchy po to, żeby pobudzić mocno ciało. Wyrzut tutaj dopaminy, noradrenaliny będzie bardzo duży.
Szczególnie przydaje się u osób takich jak ja, które potrzebują bardzo dużej rozgrzewki, żeby się po prostu obudzić. I tutaj na przykład właśnie rzuty piłką lek- lekarską o ziemię, o ścianę, skoki w dal przed martwym ciągiem. To wszystko spowoduje maksymalny właśnie skurcz mięśni. Nie robimy tego za dużo, to są, to jest kilka serii. Ja w linku dam Wam przykład takiej rozgrzewki, żebyście zobaczyli sobie, jak to wygląda. Wszystko oczywiście będzie właśnie w opisie. No i mamy właśnie cały ten protokół, czyli mamy RAMP, Rise, Activate, Mobilise, Potentiate i te cztery jakby punkty są jakby taką idealną bazą do tego, żeby się dobrze rozgrzewać. Ile powinna rozgrzewka trwać? No i oczywiście ani za długo, ani za krótko. Każdy potrzebuje nieco dłuższej rozgrzewki. Ja robię tą rozgrzewkę powiedzmy już niestety bardzo długą. Czemu niestety? No bo wynika to z moich licznych problemów strukturalnych, które nabawiłem się przez wiele lat jakby złego trenowania kulturystycznego. Teraz oczywiście staram się to naprawić, więc u mnie to wynosi między piętnaście a dwadzieścia pięć minut. U osób bez zaburzeń strukturalnych to jest od dziesięciu, od pięciu do powiedzmy dziesięciu minut do piętnastu. U osób początkujących też powinno być to dłużej, ale w zasadzie ta rozgrzewka już jest jakby częścią główną, bo e, już po prostu ktoś się zmęczy, tak, robiąc kilka serii nawet na gumie, jeżeli niektóre będą seriami roboczymi, więc tak naprawdę mamy dwie pieczenie na jednym ogniu, więc dużo osób nie potrzebuje robić dalej niektórych ćwiczeń głównych, bo już będzie fajna aktywacja. No i oczywiście standardowo, jeśli ktoś nie jest pospinany, to nie musi się mocno mobilizować. Jeśli ktoś bardzo czuje partię mięśniową, to też nie potrzebuje wielu ćwiczeń. Taki protokół właśnie sprawdza się, no niestety dla większości osób, bo, bo każdy z nas ma lepsze bądź większe problemy. Ważne, by dobrać odpowiednie ćwiczenia. I właśnie cała trudność polega na tym, że dopiero kiedy my znamy swoje problemy, na przykład mamy właśnie protrakcję barków, właśnie słabe mięśnie stożka rotatorów, to wtedy dobieramy sobie odpowiednie ćwiczenia. Nie mamy aktywnego pośladu, no to wiemy, że trzeba robić to ćwiczenie. I tak naprawdę też nie każde ćwiczenie będzie dobre, trzeba umieć wybrać te, które będzie dla nas skuteczne. Z reguły jedna, dwie serie, trzy to już już maks. Jeśli chodzi o właśnie tą rozgrzewkę, wiadomo, żadnych upadków mięśniowych, ale oczywiście czucie mięśniowe tutaj to musi być, no bo jeśli nie będzie <clears throat> aktywacji tego, co chcemy, bo wiele osób robi też fajną rozgrzewkę, ale no właśnie nie przykłada się do niej, albo nie rozumie, na czym ona polega, no więc jeśli my robimy bird dog, czyli tutaj u-, u-, unoszenie ręki, nogi, to musi być dobrze technicznie z aktywnym właśnie tutaj corem. No, o właśnie korze zapomniałem, czyli bardzo ważna rzecz. Jeśli ktoś ma problem właśnie z oddechem, z aktywacją, z bracingiem podczas właśnie ćwiczeń, no to, to core koniecznie musi być zrobiony. Czasami też fajną opcją jest robienie między seriami właśnie takich ćwiczeń aktywacyjnych, no ale wiadomo, to już dla osób średnio zaawansowanych i, i bardziej, czyli na przykład aktywacja pośladka między, między przysiadami, czy na przykład aktywacja tutaj łopatek, jakieś face pulle między wyciskaniami też fajnie się sprawdzą. W takich, mówię, już długich seriach, gdzie te ciężary są spore, ta przerwa dosyć długa, po to, żeby zaaktywować właśnie to, poprawić nam jakość ruchu. Ja osobiście nie mam żadnych bólów obecnie, jeśli chodzi o, o stawy, tak naprawdę to są większość bóle mięśniowe, a ciężary tak naprawdę czasami idą spore, jest też, jest też tam przepuklina dosyć mocna L pięć S jeden, no i też przed treningiem nóg jeszcze robię, robię tą aktywację całego core, dużo właśnie tutaj desek bocznych, ta aktywacja boczna też fajnie otwiera biodro. Jest kilka właśnie takich trików, które działają nie u każdego, ale u większości na pewno nie zaszkodzi. Więc pamiętajcie, przykładajcie się do rozgrzewki, bo naprawdę ona może Wam dać dużo profitów. No i oczywiście reklama na koniec. Zbieram teraz oczywiście osobę do prowadzenia online. Link macie w opisie, więc jeśli chcesz dołączyć do mojego teamu, jakby zapraszam serdecznie. Na pewno rozgrzewka będzie dobrze rozpisana. No i to dobry kontakt. I to byłoby na tyle. Pozdrawiam Cię. Siła.